Na dzisiejsze wędkowanie mam do przetestowania zanęty firmy Stil. Na pewno większość wędkarzy zna tą firmę. Ona bardzo długo, przynajmniej w moim wędkowaniu, mnie towarzyszy. Wykorzystywałem ją bardzo chętnie, bardzo często. Dzisiaj bym bardzo chciał się skupić na tej nowej serii Power H P B. Będę testował zanętę karpiową i linową. Występuje również zanęta leszczowa, ale w naszej wodzie mamy przewagę karpia i mamy naprawdę bardzo ładnego lina, choć też zdarzają się bardzo ładne karasie. Zanęta gruboziarnista, naturalna, nie zawierająca żadnych szkodliwych składników. W związku z tym możemy jej rzucić do łowiska nawet i większą ilość. Nie spowoduje to zbytniego zakwaszenia. Warto przeczytać, co pisze producent. Ułatwi nam to przygotowanie tej zanęty i zrobimy to w sposób bardzo prawidłowy. Oprócz tej zanęty, tak jak tu widać, mamy jeszcze z innej serii też H P B. Spróbujemy, zobaczymy ziarna. Mamy łubin, mamy pszenicę, mamy kukurydzę. Także będziemy na pewno mieszać te różne składniki w różnej proporcji. No jestem ciekawy, jak ta zanęta będzie nam tutaj wabiła, e, ryby. No dobra, to przystępujemy do mieszania. Pięknie pachnie. Już jest odpowiednio przygotowana. Zobaczcie, jakie grube ziarna są tutaj. O, widać to tak. Teraz zerkniemy jeszcze, co tutaj nam producent zaleca. Mamy lekko nawilżyć i wymieszać i zostawić na parę minut, żeby naciągnęła. I teraz będziemy mieszać do troszeczkę brudnej roboty. Zanęta już nam troszeczkę odstała, także już widać, że już też jest trochę przesuszona, więc można spokojnie dodać jeszcze trochę wody. Taką zanętę już można tutaj spokojnie używać. Ona jeszcze troszeczkę wchłonie, także będzie jeszcze taka delikatniejsza. Dla pewności również można taką zanętę sobie przetrzeć przez sito. Tutaj akurat mamy taką grube ziarno. Wiadomo, że teraz do drugiego wiaderka, tylko chcę tu pokazać. Można spokojnie to przetrzeć, ona wtedy jeszcze będzie taka sypka, jeszcze będzie delikatniejsza, także myślę, że do koszyczka będzie idealna. Ta ilość spokojnie powinna mi wystarczyć na dzisiejsze łowienie. Zobaczymy, jak będą ryby współpracowały. Biorę się za zrobienie drugiej zanęty.
No i dobra, na karpia też już jesteśmy gotowi. Piękna zanęta. Jeszcze ją troszeczkę dowilżę, ale już jest, już jest troszeczkę brudnej roboty. Zanęta już nam troszeczkę odstała, także już widać, że już też jest trochę przesuszona, więc można spokojnie dodać jeszcze trochę wody. Taką zanętę już można tutaj spokojnie używać. Ona jeszcze troszeczkę wchłonie, także będzie jeszcze taka delikatniejsza. Dla pewności również można taką zanętę sobie przetrzeć przez sito. Tutaj akurat mamy taką grube ziarno. Wiadomo, że teraz do drugiego wiaderka, tylko chcę tu pokazać. Można spokojnie to przetrzeć, ona wtedy jeszcze będzie taka sypka, jeszcze będzie delikatniejsza, także myślę, że do koszyczka będzie idealnie zapięty i całkiem fajny. I poszedł! O, bardzo ładnie.